W dniu dzisiejszym, drodzy braterstwo, mamy zebranie oświadczeń i podstawą naszych oświadczeń będzie list apostoła Pawła do Tesaloniczan, 4 rozdział, wiersz 3. Albowiem taka jest wola Boża odnośnie was, to jest uświęcenie wasze. Kiedy udajemy się, komentarze czytam teraz, kiedy udajemy się do Pana, udajemy się do Pisma Świętego, aby ustalić, jaka jest wola Boża, dowiadujemy się, że wielka praca, jakiej Bóg od nas wymaga, nie jest pracą dla drugich, ale pracą dla nas samych, pracą ujarzmiania, zwyciężania i rządzenia sobą. Wszystko inne, czyli nasza służba na rzecz domowników wiary, świadczenie dobra wszystkim ludziom za pośrednictwem krajowych i zagranicznych misji itd., jest zatem podporządkowane tej największej pracy wewnątrz nas. Jak bowiem pod natchnieniem oświadcza apostoł, gdy byliśmy w pięknych słowach, gdybyśmy w pięknych słowach głosili Ewangelię drugim i całe nasze mienie oddali na żywność dla ubogich lub stali się męczennikami dla dobrej sprawy, bez miłości będącej duchem Chrystusa i Ojca i rozwiniętej w nas jako rządzącej zasady życia, z boskiego punktu widzenia bylibyśmy niczym. I komentarz epifaniczny. <clears throat> Uświęcenie oznacza odłączenie się od siebie i od świata oraz oddanie Bogu na służbę. Jego pełne wdrożenie rozwinie w nas charakter podobny do charakteru niebiańskiego Ojca. Wolą Bożą dla Jego dzieci nie może być nic mniej niż rozwinięcie charakteru na podobieństwo Bożego.
Każdy, kto w czasie powołania wyborczego poddaje się woli Bożej, ostatecznie stanie się takim, jakim jest Bóg na poziomie duchowego bytu. W czasie pośredniczącego panowania Chrystusa takie poddanie się zostanie natomiast nagrodzone doskonałym ludzkim życiem. Tutaj jeszcze takie pytania są pomocnicze. Ja może teraz przeczytam. Jakie uświęcające doświadczenia miałem w tym tygodniu? Jak się w nich zachowałem? Jakie odniosłem z nich korzyści? Chciałbym, drodzy Braterstwo, jeszcze może byśmy przeczytali sobie moje postanowienie poranne, bo zapomniałem szczerze o tym, ale bym prosił, aby któraś siostra przeczytała moje postanowienie poranne. Proszę, siostra Asia.
Pragnę, <clears throat> aby pierwszą moją myślą było, cóż oddam Panu za wszystkie dobrodziejstwa Jego, które mi uczynił. Kielich obfitego zbawienia wezmę, a imienia Pańskiego wzywać będę, prosząc o łaskę ku pomocy. Ślubu moje złożę Panu teraz przed wszystkim ludem Jego. Pamiętając o boskim powołaniu, zgromadźcie mi świętych moich, którzy ze mną uczynili przymierze przy ofierze, postanawiam, że dzięki wspomagającej łasce Pańskiej, jako sługa Boży, będę wypełniać dziś moje śluby i nadal prowadzić dzieło ofiarowania ciała Jego korzyści tak, abym mogła osiągnąć dziedzictwo Królestwa wraz z moim Odkupicielem. Będę się starać o prostotę i szczerość w stosunku do wszystkich. Będę się starać, by podobać się nie sobie, ale Panu i czcić nie siebie, ale Jego. Będę się starać czcić Pana moimi wargami, tak, by moje słowa dla wszystkich były balsamem i błogosławieństwem. Będę się starać, by być wierną Panu, prawdzie, braciom i wszystkim, z którymi mam do czynienia, nie tylko w wielkich, ale i w małych sprawach życiowych. Ufnie oddając się boskiej opiece i opatrzności, kierującej wszystkimi moimi sprawami do mego najwyższego dobra, będę się starać nie tylko o czystość serca, ale także odrzucać wszelki niepokój, wszelkie niezadowolenie i wszelkie zniechęcenie. Nie będę szemrać ani narzekać na to, co Pańska opatrzność zechce dopuścić, ponieważ cokolwiek by się stało, wiara mocna może ufać Jemu. Dziękuję.
Dziękuję. Ślub Panu.
Ojcze nasz, który jesteś w niebie, święć się imię Twoje, niech prawo Twoje coraz bardziej przenika moje serce, a wola Twoja niech się wypełnia w moim uśmiertelnym ciele. Polegając na obietnicy, że łaska Twoja wspomoże mnie w każdej potrzebie, przez naszego Pana Jezusa Chrystusa składam ten ślub. Modląc się codziennie, pamiętać będę o ogólnym pracy, dobro pracy żniwiarskiej, szczególnie o dziale prasy, w którym ja sama mam przywilej uczestniczyć. Ślubuję, na ile to możliwe, jeszcze dokładniej analizować swoje myśli, słowa i czyny, abym była w stanie lepiej służyć Tobie i Twojemu drogiemu statku. Ślubuję Ci, że czuwać będę, by opierać się wszystkiemu, co ma związek ze spirytyzmem lub okultyzmem, pamiętając, że jest tylko dwóch panów, w każdy możliwy sposób będę unikać tych sideł jako pochodzących od przeciwnika. Ślubuję dalej, że oprócz wyjątków podanych niżej, w każdym czasie, w każdym miejscu, prywatnie będę zachowywać się wobec osób płci przeciwnej dokładnie tak, jakbym to czyniła w miejscu publicznym, w obecności zgromadzenia ludu Pana. A na ile będzie to rozsądne i możliwe, unikać będę przebywania sam na sam w tym samym pokoju z osobą płci przeciwnej, chyba że drzwi tego pokoju będą szeroko otwarte. W przypadku braci wyjątki stanowić będą żona, dzieci, matka i rodzeństwo siostry. W przypadku sióstr mąż, dzieci, ojciec i rodzeni bracia. Dziękuję.
Dziękuję. A więc, albowiem taka jest wola Boża odnośnie was, to jest uświęcenie wasze. <clears throat> Gdybyśmy się udali do Biblii Gdańskiej, to możemy zauważyć, że jest napisane poświęcenie wasze. Albowiem ta jest wola Boża, to jest poświęcenie wasze. Ale w słowniku greckim występuje to słowo agianos i ma znaczenie podwójne, czyli poświęcenie i uświęcenie. <clears throat> W kodach Vocadio też patrzyłem, jest tak samo, poświęcenie i uświęcenie. Oprócz tego jeszcze w słowniku greckim jest taka myśl, że ta końcówka asmos, sama końcówka tego słowa agiasmos, określa nie stan ostateczny, ale proces. A więc uświęcenie Nie jest tym stałym stanem, ale jest to droga prowadząca do świętości. I oddając swoje życie Chrystusowi, człowiek nie zatrzymuje się na tym, czyli automatycznie nie staje się doskonałym. Zatem, drodzy braterstwo, kim jest dla naśladowców Jezus Chrystus? Brat Johnson mówi, że w takim zwięzłym streszczeniu obejmuje nasze usprawiedliwienie i uświęcenie. W takim zwięzłym streszczeniu. W liście do Rzymian, 5 rozdział, apostoł Paweł pisze o naszym Zbawicielu, 6 wiersz. Albowiem Chrystus, gdy jeszcze byliśmy mdłymi, według czasu umarł za niepobożne. Czyli apostoł tutaj mówi, że dzięki Jezusowi nasza pozycja wobec Boga uległa zmianie. Choć byliśmy grzesznikami, zostaliśmy włączeni do społeczności z Bogiem. Ale to nie wszystko, bo dalej apostoł Paweł w 10 wierszu mówi, że bo jeśli będąc nieprzyjaciółmi pojednaliśmy z Bogiem przez śmierć Syna Jego, daleko więcej będąc pojednani zachowani będziemy przez żywot Jego. Więc zmianie ulega nie tylko nasza pozycja, ale i również nasza sytuacja. Ponieważ nasz Pan staje się naszym, zmienia naszą pozycję względem Boga, usprawiedliwiając nas.
A po zmartwychwstaniu jest naszym uświęcicielem, można by tak powiedzieć, czyli pomaga nam w tym procesie uświęcania. Jest to proces przemiany charakteru i przygotowania się do Królestwa, a także przedłużenie tego procesu zbawienia, który właściwie nigdy się nie kończy. Tak więc od momentu <clears throat> deklaracji poświęcenia w naszym sercu rozpoczyna się proces uświęcania. I wtedy, od tego momentu, nasza wola musi umrzeć. My, poświęcając się, rezygnujemy z własnej woli, przyjmując za naszą, przyjmując wolę Bożą i w ten sposób jesteśmy poświęcani i uświęcani. Oczywiście ta nasza wola nie umiera natychmiast, ale ona stara się podnosić i upominać się o swoje prawa. Tak więc <clears throat> cały ten proces podczas naszego poświęcenia i uświęcania jest zagrożony tym, że nasza wola będzie się próbowała podnosić.
Ta dobra chęć z naszej strony jest, brat Russell pisze, że jest idealną rzeczą, aby i bardzo ważną rzeczą, lecz jeśli ta chęć nie zostanie wprowadzona w czyn, staje się bezwartościowa, albo jeśli z kolei będzie silna to wola, to ona jest tak niebezpieczna, jak i też wartościowa. Bo jeśli będzie źle pokierowana, to wzbudzi siłę i energię, którą może zaprowadzić na bezdroża. Tą największą lekcją do nauczenia się jest, że ta wola, która ma być zaangażowana do dobrych słów i czynów, nie jest naszą wolą, lecz wolą Bożą, którą przyjęliśmy za swoją. I gdy staliśmy się uczniami pańskimi, to ja myślę, że chyba każdy z nas przechodził tą pierwszą lekcję, jaką było, jak tę naszą wolę utrzymywać umarłą. Ponieważ nawet po przyjęciu woli Bożej, zamiast naszych cielesnych upodobań i po naszym postanowieniu, aby czynić wolę Bożą, jesteśmy, drodzy braterstwo, wciąż w niebezpieczeństwie i musimy postępować ostrożnie, aby nie popaść w zamieszanie i nie przyjąć woli i planów ludzkich lub jakiegoś jakiejś innej organizacji w zamian za jako woli Bożej. Czyli To niebezpieczeństwo wypływa z tego, jeżeli ta wola nie jest, nasza wola nie jest utrzymywana martwą, to może właśnie nas zaprowadzić na niewłaściwą drogę. I o tym brat Russell właśnie mówi, że to jest takie niebezpieczne. A że tak jest, to oprócz tego, co dowiedzieliśmy się, jak było w czasie przesiewań ludu Bożego, to możemy to również i zauważyć na własnych oczach, bo przed nami są te takie same fakty, gdzie część naszych współbraci właśnie popadło w takie zamieszanie i nie poszło właściwie no nie wiem jak to określić, ale po prostu nie trzymali, myślę, że zbyt uwagi nie zwracali na Słowo Boże, na jego kierownictwo. Powiem inaczej. Podczas gdy nie odrzucamy ludzkiej pomocy w rozeznawaniu boskiej woli, czyli są bracia, którzy pomagają nam w rozeznawaniu boskiej woli i my uznajemy, że jak w dawnych czasach, tak obecnie Bóg używa tych ludzi jako narzędzia do pouczania swego ludu, to jednak nie powinniśmy przy tym zapominać, że szatan również używa ludzi jako swe narzędzia, aby zwodzić. I tak się, myślę, stało właśnie w obecnym czasie.
Że szukamy boskiej woli, ale za bardzo spolegamy na pomocy naszych współbraci, którzy starają się być może nam pomóc właśnie w znalezieniu tej boskiej woli. Dzieje się tak, bo Bóg dozwala na to, aby uświadomić nas, że On jest naszym rzeczywistym nauczycielem. Dlatego też właśnie Bóg wystawia Słowo swoje, czyli Biblię, jako probierz, za pomocą którego Jego lud ma odróżniać dobrych nauczycieli od złych. Jeśli nie mówią słowa według słowa, to z tego powodu, że w nich nie ma światła. Tutaj zacytowałem brata Russella. A więc tutaj tym probierzem powinno być zawsze nasze Słowo Boże. I o tym probierzu to mówił Pan Jezus w swojej modlitwie. W Ewangelii Jana, 17 rozdział, wiersz 17. Tam Pan Jezus zanosił do Ojca taką modlitwę za swoimi uczniami i mówił tak: poświęć je w prawdzie, słowo Twoje jest prawdą. I tu jest właściwie, drodzy braterstwo, ten klucz jako dzieło uświęcenia, które miało właśnie postępować w dzieciach Bożych. Ten, co poświęca się Bogu, z początku nie posiada zupełnej znajomości ani o sobie, ani o grzechu. Jest on jeszcze takim niemowlęciem, ale stopniowo otrzymuje on pomoc ku postępowaniu na początku przy pomocy objawionego Słowa Bożego przez poselstwo prawdy. I w jaki sposób to poselstwo poświęca? Na to pytanie odpowiada apostoł Paweł, gdy mówi, że Bóg sprawuje w nas chcenie według swojego upodobania.
On daje nam w Słowie swoim wielkie i kosztowne obietnice, czyli daje nam rady i upomnienia, a w miarę jak one wchodzą do naszego serca, robią w nas wrażenie i w ten sposób zostajemy oświeceni przez Ducha Świętego i skłaniamy się właśnie do wyrabiania sobie tych owoców sprawiedliwości i świątobliwości. No tak więc podsumowując, drodzy braterstwo, to jedyną i największą zasadą chyba dla każdego chrześcijanina to powinno być po doświadczeniu zawsze badanie tego według Słowa Bożego w modlitwie i pragnienie, silne pragnienie szukania woli Bożej powinno przydławiać, że tak powiem, tą naszą wolę, która mimo naszej woli, mimowolnie będzie ona próbowała kierować nas w inną stronę. I gdy to silne pragnienie będzie, to Pan Jezus przez to słowo Ducha i Opatrzności będzie kierował każdego do tego uświęcania i rozwijania owoców Ducha Świętego. Starałem się tak mniej więcej troszeczkę przybliżyć nasze myśli odnośnie tego, co będzie naszym podstawą naszych oświadczeń.
No, zdaję sobie z tego sprawę, że niezbyt to umiejętnie i właściwie <clears throat> nakreśliłem, ale wszyscy rozumiemy, że największym naszym probierzem jest Słowo Boże, na którym powinniśmy opierać wszystkie nasze doświadczenia i cały czas doszukiwać się woli Pańskiej w naszym uświęcaniu. I oddaję głos braterstwu. Ktoś z braterstwa chciałby oświadczyć się.